Cześć, e, dzisiaj pokażę wam grę INFECTONATOR. Jest to ogólnie <clears throat> druga część e, gry, e, z tym, że tylko ta część jest dostępna na Androida, a ogólnie pierwsza i druga są dostępne w wersji flashowej, tak jako gry online. E, temat zombie w dalszej części dominujący, tylko taki wyjątek, że my jesteśmy po tej drugiej stronie, po tej stronie nieumarłych i to my jesteśmy sprawcą całej tej infekcji. O to w tej grze chodzi. Ok, żeby nie przedłużać, klikamy start, wybieram swój wcześniej utworzony zapis i omówię teraz dwa podstawowe tryby gry, czyli World Domination i Endless Infection. W tym pierwszym e, toczymy walkę o zdobywanie całego świata, kupujemy ulepszenia, odblokowujemy nowych e, zombiaków, a w tym drugim trybie bawimy się w niekończącą się infekcję. Okej, no ale zagramy sobie oczywiście w ten podstawowy tryb. Okej, na samym początku widać mapę świata i kilka kolorowych kropek. E, są to kropki, które oznaczają największe miasta danych e, państw, e, w których toczymy walkę. Zielone to te, w których e, nie ma żadnego zagrożenia praktycznie infekcją, te czerwone to infekcja w znacznym stopniu, a te z trupią czaszką to miejsca, w których wykonaliśmy wszystkie cele. Widać tutaj naszą liczbę pieniędzy, spędzonych dni. Oczywiście <laughs> nie dni realnych, a tych w grze. High score, laboratorium do ulepszenia, newsy, follow, gdzie możemy zdobyć do czterech tysięcy coinsów za polajkowanie stron, statystyki i opcje. Ok, klikam sobie kontynent Afryka. Tutaj mamy sto dziesięć e, ludzi. Mamy cel zabić wszystkich w trzydzieści pięć sekund, zabić dwudziestu żołnierzy, zdobyć dwa tysiące siedemset e, coinsów i zabić e, mm, dziesięć e, <clears throat> e, ludzi za pomocą takiego dodatkowego sprzętu. Ok, klikamy sobie e, infect i zaczynamy naszą zabawę. Ok, wybieramy naszego wirusa, umieszczamy go gdzieś, gdzie jest duże skupisko ludzi, a dodatkowo gdzieś, gdzie są agenci, żołnierze, policja i F B I, umieszczamy naszych specjalnych zombiaków, którzy w znacznym stopniu o wiele lepiej radzą sobie właśnie ze specjalnymi jednostkami niż te jednostki nasze, te podstawowe zombiaki, których zdobywamy poprzez zarażanie, a nie poprzez odblokowywanie i zakup. No, ale widzę, że zbyt dobrze sobie jeszcze moja martwa rzesza nie radzi.
Okej. Okay. Level się kończy i zawsze kończy się taką animacją. I ta animacja to taka replika, można powiedzieć, wiadomości. Dodatkowo możemy zmieniać stroje naszej pani prowadzącej wiadomości. Oczywiście stroje też musimy zdobyć, ale to nic nie daje, jedynie efekt wizualny. Dobra, nie będziemy kontynuować, klikamy sobie e, kontynuację. Ok, to jest właśnie laboratorium. Tutaj możemy kupić tych wszystkich zombiaków. Oczywiście musimy ich najpierw odblokować, a żeby to zrobić, trzeba zabić sławne postacie takie jak Michael Jackson, Rambo, Święty Mikołaj czy Justin Bieber. Jeżeli ich zabijemy, powstaną z nich takie odpowiedniki zombie, których możemy ulepszać. Każdy ma swoje zdolności, mega uderzenie pięścią, szybki atak, rozprzestrzenianie zarazy, zbieranie coinsów i tak dalej, i tak dalej. Supports. To właśnie tutaj możemy kupić granaty, miny, kwas, który zamienia dodatkowe postacie w zombie, rakiety, co chcemy, żeby siać większe zniszczenie. Upgrades. Tutaj ulepszamy naszych zombiaków, czyli życie, szybkość, odporność, atak, szansa na, <clears throat> szansa na zarażenie ofiary, e, kierunki rozprzestrzeniania się choroby, przenikanie wirusa przez ludzi, ściany, magnes, dodatkowe użycie e, wirusa. No i opcja Buster, czyli opcja do wykupienia coinsów za prawdziwe pieniądze, która jest absolutnie niepotrzebna do przejścia gry i będziemy się bawić świetnie, grając w tę grę bez użycia jakichkolwiek busterów. E, kurczę, chłopie mnie troszeczkę chrypa. E, I myślę, że to by było na tyle. Gra jest darmowa do pobrania na Google Play. No i jeszcze dodatkowo te dwie opcje są jako flash. Więc ja się będę z wami żegnał. Życzę miłego grania. Cześć, pa pa.